Jest dużo czynników ryzyka. No, jest takie powiedzenie rynkowe, wspinaczka po ścianie strachu i wydaje mi się, że można idealnie, powiedzmy, odnieść to do obecnej sytuacji, bo rynek amerykański jest blisko ATH. No, akurat jak rozmawiamy dzisiaj, to być może jest minimalnej korekcji, ale <laughs> generalnie to są okolice jeszcze cały czas ATH. A jakbyśmy, nie widząc wykresu ostatnich miesięcy, rozmawiali dzisiaj na temat czynników ryzyka, które gdzieś tam się pojawiły, czy to na przykład temat, który ostatnio wyszedł, czyli banki regionalne w Stanach Zjednoczonych, wyceny spółek AI, czy te AI faktycznie się przyjmie na rynku i czy też kwestia polityki Fed, czy przede wszystkim geopolityka, no bo tutaj to wydaje mi się, że był najważniejszy temat ostatnich tygodni, czyli ten potencjalna eskalacja znowu wojny, powiedziałbym, czy jakiegoś konfliktu handlowego na linii Stany Zjednoczone a Chiny. Także jest dużo czynników, które mogą wygenerować nam zmienność i wydaje mi się, że jesteśmy w takim okresie, że do końca roku faktycznie ta zmienność może być wyższa, czego widzieliśmy, czego epizodem pewnego rodzaju był ten krach na kryptowalutach, tak, w ostatnich tutaj tygodniach. Oczywiście może nie na głównych kryptowalutach, ale na altach, tak, gdzie część walut czy kryptowalut zanotowała 80-90% spadki.